Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj przygotowuję mieszankę. Mieszankę, która będzie tutaj z dodatkiem środka na odrobaczanie gołębi. Jako że zakończyłem kurację wspierającą odrobaczanie, przyszedł czas właśnie na użycie środka, który wesprze tutaj, znaczy wesprze, który zrobić powinien robotę, odrobaczyć gołębie. Także przechodzę tutaj do przygotowania mieszanki. Daję do mieszanki pszeniczkę, ładne duże ziarno. Myślę, że około 1,5 kg powinno tutaj wystarczyć. Pszenicę mam z firmy MDM. Jest ładna tutaj, wyselekcjonowana, dosyć ładnie wyglądająca pszenica. Ziarno jest dosyć spore. Kolor jest też ładny, taki nie jest szara, jest złota. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Ok, mam tutaj 1,5 kg pszenicy. Następnie do naszej mieszanki trafia również około 1,5 kg mieszanki. Mieszanka <clears throat> jest zmieniona, ale również od tej samej firmy, czyli od Best Natural. Od Best Naturala mam mieszankę. To była poprzednia mieszanka, standardowa, sezonowa. Skład był taki. A teraz korzystam z mieszanki bez pszenicy, gdzie skład jest troszeczkę bardziej bogaty. Także cenowo praktycznie wychodzi złotówka różnicy. Ta bez pszenicy jest o złotówkę droższa, więc myślę, że ona teraz będzie gościć w mojej tutaj hodowli jako mieszanka, która będzie praktycznie stosowana zawsze <clears throat> bądź bardzo często. Wiadomo, że jeśli będą loty, no to ta mieszanka będzie po prostu podstawą tygodniowego, można powiedzieć, karmienia, ale później przed lotami będzie ona zmieniana na mieszankę lotową. Dodaję też rzepaku, żeby troszeczkę bardziej energetyczna była. Rzepaku około 200 gram. No i dodatkowo wzbogacam tą tutaj mieszankę o kaszę gryczaną, płatki owsiane, siemię lniane oraz ryż. Więc mamy tutaj naprawdę sporo ziarenek, sporo nasionek, żeby te gołąbki no miały konkretną, konkretną mieszankę. Siemię lniane daję dlatego, że wspiera korzystnie układ pokarmowy, więc teraz podczas odrobaczenia no, będzie to dosyć ważny, kluczowy taki składnik. Ryż, żeby to było troszeczkę bardziej lekkostrawne, żeby gołąbki szybciej sobie przyswajały wartości odżywcze, w sensie przetrawiły ten ryż. Płatki owsiane. Płatki owsiane są dosyć dobrym absorbentem wszystkich substancji płynnych. To też sobie właśnie lądują. A kaszę gryczaną po prostu z tego względu, żeby dostarczyć gołąbkom magnezu, a kasza gryczana ma tego magnezu dosyć, dosyć dużo. Również posiada jakieś tam żelazo, potas, cynk, miedź. Działa prebiotycznie, więc również dobrze wpłynie na ten układ pokarmowy. Także można powiedzieć, troszeczkę też osłonowo zadziała, tak? Przede wszystkim jeszcze będzie w tej kaszy gryczanej tiamina, niacyna, kwas foliowy, ryboflawina, więc tutaj też fajną, fajną będzie odgrywała rolę ta kasza gryczana w tej mieszance. No ryż to wiadomo, też tam jest źródło białka, błonnika, witamin, tak? Płatki owsiane, siemię lniane zawierają tutaj kwasy omega-3, omega-6, więc to będzie również taki dosyć, dosyć dobry dodatek. Ok, przechodzę teraz tutaj do tematu odrobaczenia. Ja stosuję AviWormer <clears throat> i na etykiecie mamy 4 ml na 50 gołębi pocztowych. Zakładana masa ciała 500 gram. Preparat podawać po zmieszaniu z karmą podstawową, 2 karmienia dziennie przez <clears throat> 4 do 6 dni. Ja myślę, że sobie zrobimy kurację 5-dniową.
z Aviwormerem, a szóstego dnia po prostu jeszcze wjedzie tutaj jeden specyfik na odrobaczenie, ale to już tak można powiedzieć na dobicie tych pasożytów. I tak, ja sobie zrobię tą mieszankę, odstawię ją na jakąś godzinkę, 2 godziny. Podzielę to oczywiście na dwa, żeby to było przygotowane na dwa karmienia. Jutro przygotuję kolejną taką samą mieszankę i również to podzielę na dwa karmienia, dlatego też przygotowuję całe wiaderko tej karmy, tak? No i tym Aviwormerem powtarzamy tą kurację. Wskazane jest powtórne podanie preparatu przez 2 kolejne dni po 10 do 14 dniach od poprzedniego zastosowania. Czyli skończymy za 5 dni. To ja sobie to zanotuję. I ok, mamy 75 ptaków, więc trzeba podać będzie jakieś 6 ml. Dobra. Mamy tutaj piątkę zlokalizowaną. Powiedzmy, że jest tutaj 6 ml. A może jeszcze kawałek kapniemy. I teraz na pewno będzie tutaj tego 6 ml <clears throat> w naszej mieszance. Odrobaczanie gołębi w hodowli jest dosyć taką istotną sprawą. Wiadomo, pasożyty, wszystkie żywe organizmy atakują. Jest to męczące dla organizmu, tak? Nie wszystkie wartości odżywcze trafiają do organizmu. A przede wszystkim jest to dodatkowe obciążenie. Jeśli jest ten pasożyt, no to wiadomo, że organizmowi będzie dużo ciężej cokolwiek, jakkolwiek działać, tak? Czy to infekcje, czy osłabienie jakieś takie ogólne. Będzie negatywnie to wszystko wpływało na te pasożyty, na kondycję. Dobra, ja to sobie wymieszam. Za chwilę przejdę do zaprezentowania tej mieszanki. Odstawię to sobie, tak jak mówiłem, na półtorej godziny, 2 godziny, żeby to sobie poleżało, fajnie się wchłonęło. No mówię, płatki owsiane tutaj są dosyć dobrym absorbentem, jeśli chodzi o wszystkie takie Dodatki płynne bardzo dobrze wiążą się z tym, bardzo szybko się wiążą przede wszystkim, więc na dobrą sprawę teoretycznie już po pół godziny by można było iść podać, ale ja sobie wolę odczekać, żeby to mogło się bardzo dobrze związać. Także dobra, ja teraz przechodzę tutaj do wymieszania tego i zaraz zaprezentuję, jak to będzie wyglądało sobie. I mieszanka już jest tutaj dosyć dobrze wymieszana. Wygląda ona sobie tak, nie jest jakaś tam posklejana, jest sypka, ale widać ten tutaj Aviwormer, że się po każdym ziarenku praktycznie dobrze rozprowadził. I co tutaj mamy w tym Aviwormerze? Tutaj gorycze, laktony i olejki eteryczne zawarte w wyciągach z Allium sativa, Artemisia absinthium, Inula, Helenium, Juglans nigra i tak dalej, i tak dalej. Ok. No, także mieszanka jest przygotowana. Jak już mówiłem, tutaj półtorej godzinki do dwóch sobie postoi. Nabierze mocy urzędowej. Wtedy podzielę ją sobie na pół na wieczorne karmienie. Druga połowa pójdzie rano. I tak przez 5 dni będzie stosowana tutaj u mnie w hodowli, żeby pozbyć się tych pasożytów. A na sam koniec podam lewamizol, mieszankę, znaczy mieszankę, no podam lewamizol tak już na dobicie jeszcze pasożytów, które mogłyby zostać gdzieś tam w układzie pokarmowym. I tak jak już mówiłem tutaj przed chwilką, odrobaczanie w hodowli jest ważnym, kluczowym elementem, tak? Jeśli chce ktoś mieć zdrowe gołębie, silne gołębie, to przede wszystkim nie można zapomnieć o temacie odrobaczania. To jest podstawa, żeby coś osiągnąć, to trzeba zadbać o to, bo wszystko, praktycznie wszystko, wszystkie choroby jakieś, wszystkie osłabienia zaczynają się tak naprawdę od układu pokarmowego. I wiem, może to brzmieć śmiesznie, ale u nas ludzi tak samo, jeśli ktoś nie dba o układ pokarmowy, to wszystkie infekcje zaczynają się właśnie tam. Na jakieś nawet infekcje związane z grypą, Ja u siebie prywatnie tak tutaj wypowiem się, stosuję węgiel, zwykły węgiel taki w aptece, bądź jeśli ktoś ma dostęp do zwykłego węgla drzewnego, takiego jak stosujemy do grilla, zmielić to sobie, zrobić taki kisiel jakby powiedzmy z tego, no, wrzucić to na wodę, rozrobić taką zawiesinę, chlapnąć sobie, bo wiadomo, że węgiel wiąże toksyny właśnie, oczyszcza organizm z tych toksyn i bardzo to jest takie mocne wsparcie właśnie w pozbyciu się tych toksyn, więc tutaj właśnie dbamy o ten układ pokarmowy i o to, aby gołąbki były odrobaczone. My ludzie też powinniśmy się odrobaczać, bo to wiadomo, jemy różne rzeczy, dotykamy wszystkiego, czasami ktoś coś gdzieś tam rąk nie umyje i to już jest bardzo łatwa droga do tego, <clears throat> żeby się zainfekować. A na pozbycie się właśnie toksyn gdzieś przy infekcjach najlepszy jest węgiel drzewny. To warto sobie pamiętać. Ja stosuję, na pewno przyspiesza to walkę z infekcjami w jakimś tam powiedzmy na przykład w grypie, w przeziębieniu. Dużo szybciej usuwam sobie z organizmu toksyny, więc i u gołąbków również to stosuję taką kurację. A tutaj mówię odnośnie pasożytów. Warto pamiętać o tym. Dobra, ja na dzisiaj tutaj <clears throat> tyle powiem w temacie, nie przedłużam. Zachęcam tutaj do subskrybowania kanału również, do lajkowania, do komentowania. Jest opcja wspierania kanału, można wspierać mój kanał, za co będę bardzo wdzięczny. Można również korzystać z opcji super podziękowania, jeśli podobają się tutaj filmy na moim kanale, co również przyczyni się do rozwoju tego właśnie kanału i za co będę również bardzo, bardzo wdzięczny, mega wdzięczny. I na dzisiaj tyle w sumie ode mnie. Dzięki za uwagę, PigeonPoland, pozdrawiam, cześć.